Ale wejście! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym openingowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie drugą paczuszkę. Drugą paczuszkę od Foxana, drugą paczuszkę od widza. Przed chwilą wam się chwaliłem, że była to moja pierwsza paczuszka, a teraz już jest druga. Więc zobaczymy, co w niej będzie. Oczywiście całość, jeśli chodzi o opening, będziecie mieli na moim kanale na Twitchu, gdzie was serdecznie oczywiście zapraszam. Tam właśnie otwieram paczki zazwyczaj, żeby było takie, wiecie, żeby była reakcja na żywo. Paczuszkę mam tutaj, będziemy sobie ją otwierać, będziecie mieli klip właśnie z relacji na żywo. Także zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do oglądania i wspólnie zobaczymy, co tam tym razem się znalazło. Moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie jeszcze raz tutaj na czacie, na Twitchu, jak i wszystkich, którzy oglądają ten opening na YouTubie. Zapraszam do oglądania. Kolejna paczuszka tak naprawdę od Foxana, także zobaczymy, co tam będzie. Dziękuję, Foxan, za tą paczuszkę. Mam nadzieję, że tutaj nie jest ten odkurzacz, bo tutaj na pudełeczku jest odkurzacz. Jakby był odkurzacz, też bym się w sumie ucieszył, ale zobaczymy, co tam będzie ciekawego. No myślę, że nie będę tutaj oczywiście jakoś przedłużał. Przystępujemy oczywiście do tego, co jest w środku. Sama paczuszka troszkę waży. Myślę, że kilka tutaj kilo będzie. Myślę, że około, nie wiem, z 5 kilo może być, kurczę, tutaj ta paczuszka. Na pewno większa rozmiarem od tej poprzedniej, także no. Paczka w paczce, zobaczymy, co tutaj będzie, zobaczymy, co tutaj będzie. Także ja już mam scyzoryczek, proszę bardzo, fioletowy z grawerem, tak jak już pokazywałem tutaj widzom na czacie, na Twitchu, ale teraz pokażę i wam na YouTubie również, także rozcinamy tutaj taśmę. Ależ kurczę, ASMR normalnie wlatuje, nie? ASMR. Dobra, tu otwieram, tutaj otwieram, cyk, cyk, cyk i za chwilkę będziemy mieli gotowe wszystko. Także zobaczymy, co tu będzie, jakie racje oczywiście będą. Ja ogólnie tam czułem, że jakieś buteleczki są, bo jak niosłem paczuszkę, to troszkę się tam coś przelewało. Także jak będą jakieś kurcze napoje, to może dzisiaj sobie coś jeszcze spróbujemy na tym oczywiście streamie i wam oczywiście również to zrecenzuję na YouTubie, nie? Także zobaczmy. Przystępujemy do openingu, nie? Ja widzę, że tutaj jest coś czerwonego już, zobaczymy, co to będzie. <clears throat> Także otwieram. Moi drodzy, oficjalne rozpieczętowanie tego jakże pięknego tutaj boksika. No i ja już tutaj widzę pierwsze fanty. Mam nadzieję, że wy również, ale z tego, co widzę na samej scenie, to jest naprawdę bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie to widać. Dobra, no to zaczynamy od tego, co jest może na wierzchu. Tutaj oczywiście tą folię i wszystko będę organizował. Ten scyzoryczek sobie na razie złożę i odłożę go na bok.
No i przystępujemy. Co mamy tutaj na pierwszy rzut? No i są to, kurcze, chrupeczki takie, moi drodzy, kukurydziane. Już wam pokazuję. Jeśli by tutaj świrował ten green screen, to sorki, ale może jakoś będzie, może trochę oddalę. O, jak oddalę, to tak nie łapię tego green screena. Także będę wam starał się oddalać i pokazywać. Nazywają się, kurcze, mazurki. No, ciekaw jestem. Myślę, że może to być ciekawe. Na pewno będzie to moja uczta na jakiegoś streama, czy chociażby na wykłady. Także odkładam na bok. Pierwsze mamy chrupeczki. Super sprawa. Lecimy tak naprawdę dalej. Kurczę, tutaj Foxan folii zapakował. Bardzo, bardzo bezpiecznie tutaj ta paczuszka jest zapakowana. Lecimy teraz z tym, co znajduje się tutaj z boku i mamy tutaj takie wafle harcerskie się nazywają. No, jestem ciekaw, czy faktycznie będą takim klimatem harcerskie przypominać. Oczywiście tutaj, jak widzicie, jest zielone, są elementy, dlatego troszkę to prześwituje, ale <laughs> dosyć ciekawie to się prezentuje w sumie na streamie, jak i na samej scenie tam. No oczywiście spróbujemy tego, zobaczymy. Jakieś tutaj nadzienie mają kremowe o smaku cytrynowym, z tego co tutaj mogę sobie wyczytać. Dobra, idzie na bok. Tutaj mamy kolejne, ale tym razem nazywają się warszawianki, kurczę, zobaczcie to. Niesamowita sprawa, super. <laughs> Ciekaw jestem, z czym w środku, czy również są takie? Nie, te są z nadzieniem mlecznym, moi drodzy, czyli troszkę się różnią od tamtych. No kurde, mega, ale czegoś takiego to nie jadłem w życiu, naprawdę. Sprzedają takie warszawianki, ten Foxan normalnie u was tam w Działdowie, bo oczywiście stamtąd sama paczuszka jest, moi drodzy. Dobra, zaglądamy, co tutaj jest dalej. Ja tu widzę jakieś książeczki. No i powiem wam, że dostałem coś naprawdę pięknego. Zaraz wam pokażę, co to jest. Dostaliśmy tutaj przewodnik turystyczny do Działdowa. Ja w Działdowie kiedyś byłem, także może coś tam wyłapię z tych kurcze obrazków, które się znajdują w tym oczywiście przewodniku turystycznym, ale bardzo fajny pomysł na tutaj na prezent w tej paczuszce. No dziękuję bardzo. Działdowo 100 lat w Polsce się nazywa ten przewodnik. Jeszcze raz pokazuję. Jeszcze raz pokazuję. Tak się to prezentuje. No naprawdę świetnie, nie? Naprawdę świetnie. Będziemy oczywiście ogarniać tę lekturkę i zapoznawać się z historią samego Działdowa, z architekturą, bo zgaduję, że tam jakieś obiekty architektury, czy to historycznej, czy też nie, się tam znajdują. Lecimy dalej, tutaj pewnie będzie troszkę gorzej to widać na streamie, aczkolwiek no, <laughs> ciekawie to wygląda.
No zobaczmy. Tutaj jakieś pajączki widzę, tutaj macie, o, z tej strony. I co to jest? Zastanawiacie się. Jest to przewodnik przyrodniczo-kulturowy po gminie Rybno. Także widać, że tym razem Foxan zadbał nie tylko o mój żołądek, ale również o to, co znajduje się w mojej głowie, czyli o mój umysł, o mój rozwój i sprawił nam po prostu tutaj jakieś lekturki do czytania. Przechodzimy dalej. Kant Aphorisms. Czy to jest... O, tu są jakieś te... Czy to są jakieś takie wierszyki króciutkie? Ale one są w ogóle w języku angielskim. Tak, to są chyba jakieś takie... Możesz powiedzieć dokładnie, co to jest, Foxan, ale znajdują się tutaj takie krótkie teksty w języku angielskim, z tego co widzę. Język angielski jakoś tam ogarniam, także sobie to poczytamy, ale możesz dokładnie powiedzieć, co to jest? Ja to oczywiście zaraz tutaj wspomnę, co to jest ciekawego. Czekam, aż przyjdzie książka. Nie, taka książka nie przyjdzie, Swiopel. <laughs> Ale lecimy dalej. Wiersze patrona naszej szkoły muzycznej, wersja angielska. Okej, no to super. No to w takim razie zapoznam się z tymi wierszami. No myślę, że po angielsku powinienem dać radę, aczkolwiek no zobaczymy, bo nie wiem, nie wiem. Lecimy dalej i tutaj są legendy. I to jest bardzo coś fajnego, bo odchodzimy tutaj od jakichś takich przewodników i tak dalej. I przechodzimy do książeczki i to są legendy rybnieńskie, czyli znowu jest tutaj napomnienie o tej gminie, o tym Rybnie, tak? O tej gminie Rybno. Z nad jeziora Rumian i rzeki Wel. Tak to się prezentuje. Będziemy sobie czytać. Tutaj widzę, że jakieś historie są ogólnie opisane. Chociażby tutaj właśnie o czym, o czym, o czym. Czekajcie. O, macie, o jakimś rumiańskim jeziorze chociażby. Także to jest lekturka. No, przerobię ją na pewno w tym roku. Mam kilka książek, które bym chciał sobie przerobić, więc na pewno będzie czytane, będzie czytane. Także dziękuję bardzo za te książeczki. Jeszcze tutaj oczywiście lecimy dalej, bo chyba to nie jest oczywiście koniec. Widzę, że tutaj jeśli chodzi o lektury, to oczywiście chyba koniec jest, ale lecimy dalej. I tutaj mam już pierwszy jakiś przedmiot. Pozwólcie, że go sobie odpakuję tutaj poza kamerą. Także o, ale powiem wam, nie mam pojęcia, co to jest. Na razie tę folię na bok sobie tam odrzucę. Co to jest takiego? Bolognese. O, możemy sobie przeczytać.
Jakieś wołowina, czosnek, marchewka. Aha! Coś na obiad. Podgrzać w zamkniętej puszce przez 10 minut. Ej, nie jadłem nigdy czegoś takiego. To jest takie danie mięsne. Bolognese, można pewnie dogotować do tego jakiś makaronik. Zobaczcie, kurczę, nie no, jestem w szoku, nie jadłem czegoś takiego, ale na pewno sobie to spróbuję. Kurczę, super. Dziękuję bardzo. Wow, nie no, to kurczę, no jestem pozytywnie zaskoczony. Na pewno sobie spróbuję, lubię takie nowe rzeczy próbować. Jest to dla mnie coś niesamowitego. Dziękuję, Foxan. Lecę dalej, mamy tutaj jakąś puszeczkę. To jest oczywiście jakiś taki napój gazowany z tego co widzę. Ogólnie ta puszeczka jest żółta, ale nie wiem czemu wyłapuje to green screen. No i to jest takie po prostu lemoniada chyba gazowana. Zaraz tu możemy doczytać. Napój gazowany o smaku cytrynowym, 16% soku cytrynowego. Gazowany. Może sobie dzisiaj to akurat otworzymy, zobaczymy, czy będzie okazja. Myślę, że sobie jakiś tam coś wypijemy, nie? Lecimy dalej. Tu coś jeszcze mam po boku. O, tutaj wyciągam. Gdy brat był we Włoszech. Okej. I teraz lecimy z cukiereczkami. Cukiereczki, coffee, akurat takie próbowałem. Może nie tej firmy, ale próbowałem. Ciekaw jestem, jak będą oczywiście one smakować. No pewnie podobnie jak te wszystkie cukierki kawowe, ale lubię takie rzeczy. Lubię takie rzeczy zabrać sobie do pracy i w międzyczasie, jak tam pracuję, takie rzeczy sobie wsuwać. Także dziękuję bardzo, lecimy dalej. Co mamy tutaj? O, czuję po fakturze, że to jest butelka jakaś. Zobaczmy. Nie no. Proszę państwa, nie wierzę. Witam serdecznie, Ewciu, trafiłaś na opening. Jeszcze tutaj pokażę ci, co było, będzie, ale to za chwilę do tego wrócę, ale tymczasem piwo, dokładnie. Proszę państwa, działdowskie bezalkoholowe, ale jest tutaj troszkę alkoholu. Poniżej pół promila jest niby. Znaczy pół promila, 0,5%. No, nie, no to będzie takie pite, a w stylu American Pale. Wiedziałaś kiedy przyjść? Dokładnie tak, Ewciu, dokładnie tak. Kurczę, nie, no to Foxan, trafiłeś w dziesiątkę z tą paczuszką. Jak jest piwo, to jest już naprawdę wszystko. Dziękuję, ale lecimy, bo jeszcze chyba tutaj jest nie koniec. Czuję coś jeszcze tutaj na tym dnie. Oczywiście większość już przerobiliśmy, ale zobaczmy dalej. Uuu, i mamy puszeczkę <laughs> jakąś.
O kurde! Ja pierniczę, to już mi się kojarzy z takim klimatem letnim troszkę. Kolejne piwo na wodzie zdrojowej, moi drodzy. Radler bezalkoholowy o smaku cytrynowym, ale to może być naprawdę świetne. Oczywiście tutaj green screen troszkę to wyłapuje, tak jak widzicie. Ale kurde, no świetne, z Połczyna. No nie, no, Foxan. Oj, Foxan. Będę pijany chodził, chociaż tam mało procentów, ale będę pijany chodził. Tu mam jeszcze coś. Tu mam jeszcze coś z brzegu. Widzę. Uuu, tu chyba kolejne danie jest tego typu, które już było. Jest jeszcze jedna rzecz. Tak, widzę, widzę, widzę. O kurde. O kurcze. Mamy kolejne danie. Nie wiem, czy będzie to widać. Ale widać, tak lekko widać, czekajcie. Sorry za tego green screena, ale no. Kurczak w sosie pieczarkowym z kaszą gryczaną. Jest to oczywiście danie, które wrzucamy, moi drodzy. Podgrzewamy w zamkniętej puszce przez 15 minut. Ja pierdzielę, we wrzącej wodzie. Nigdy czegoś takiego nie próbowałem. Nigdy czegoś takiego nie próbowałem. Naprawdę. Jestem ciekaw, jak to będzie smakowało. Dziękuję bardzo. I tym razem jest to już chyba wszystko, tak? Chyba wszystko. Nie! Proszę państwa, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja tu jeszcze wygrzebuję rzeczy z tego. Z dna. I mamy tutaj, proszę państwa, tak. Galaretka Danusia. <laughs> Ciekawa nazwa jak na galaretkę. Bardzo lubię, bardzo lubię tego typu galaretki. Dla niektórych wiem, że one są za słodkie, ale ja bardzo lubię. Także to jest jedna rzecz. Wielkanocnie już, no widzę właśnie. I dostałem, proszę państwa, takiego kurczaczka. O, nawet go widać troszkę. Takiego kurczaczka na Wielkanoc. Dziękuję bardzo. Tym razem już wszystko wygrzebaliśmy. Także, no super, super. Także odkładam to na bok, odkładam to na bok i jeszcze raz szybko dla tych, którzy się spóźnili, przelecę szybciutko przez te wszystkie produkty. Także lecimy od końca. Kurczak oczywiście tutaj, który był w sosie pieczarkowym z kaszą gryczaną. Przechodzimy do tego drugiego dania. Powinno być więcej kurczaczków. A to kurczaczki wygrzebię je, te kurczaczki. Gacie ci widać? No i o to chodzi. Tylko że to są spodenki. Lecimy drugie danie. To jest te bolognese, moi drodzy. Ciekawy jestem tego naprawdę. <coughs> Myślę, że jakiś makaron do tego bolognese można sobie ogarnąć. Lecimy z tym oczywiście kurczaczkiem. Lecimy oczywiście z tą galaretką. Z tym galareteczką dobrą. Cukiereczki kawowe, które oczywiście będę wsuwał. Pewnie do pracy sobie zabiorę, bo lubię w międzyczasie, jak tam pracuję, sobie coś wsunąć. Te miętówki, które również mam od Foxana, te poprzednie, znalazły się właśnie u mnie w pracy i sobie wsuwam w międzyczasie.
Dwa razy wafeleczki. Jedne o smaku cytrynowym, drugie o smaku takim śmietankowym. Warszawianki są tutaj i tutaj są harcerskie, nie? Takie wafeleczki, także super, dziękuję bardzo. Lecimy dalej, oczywiście to, co tutaj lubimy najbardziej, czyli piwko, radlerek bezalkoholowy, cytrynowy. To jest jedno. I teraz przechodzimy do tego, które mnie najbardziej w sumie interesuje, a mianowicie te działdowskie, bo to są regionalne piwa. To są regionalne piwa i one mają specjalną wartość, taką sentymentalną na pewno w serduszku. Także jestem ciekaw, jak to po prostu będzie smakowało. Zanim przejdę do tych lektur, które tutaj się znalazły, to jeszcze oczywiście lemoniadka i myślę, że ją sobie tutaj skosztujemy na szybciutko za niedługo na streamku. Także odkładam na bok. No i co? Oczywiście dostaliśmy lekturki, które są niektóre związane tam z regionem, w którym mieszka Foxan, bądź jedna jest związana z patronem jego dawnej szkoły. Lemoniadka kwaśna, także uważaj. Dobra. Pierwsza to oczywiście z nad jeziora Rumian i rzeki Wel, taka książeczka o legendach ogólnie z tego regionu. Także sobie to przeczytamy. Myślę, że tam mogą być ciekawe wątki historyczne i ogólnie opisujące ten region. Tutaj mamy książkę pierwszy raz, którą będę czytał po angielsku. Jest to oczywiście związana z tym patronem szkoły, do której tam Foxan chodził, także jestem ciekaw, jak to będzie i czy dam radę to przeczytać po angielsku, czy będę wszystkie zwroty znał, ale jeśli nie, no to przynajmniej się czegoś nauczę, tak? <laughs> Tutaj oczywiście przewodnik przyrodniczo-kulturowy, moi drodzy, po gminie Rybno. Z tyłu mamy oczywiście najrozmaitsze jakieś pajączki, czyli to, co na przykład Ewcia lubi najbardziej, pajączki, jakieś inne tutaj roślinki i zwierzątka. No i ostatnie przewodnik oczywiście turystyczny po Działdowie. Także no, fajny taki z Gengarem? Tak, tak, bo to prześwituje, bo tam green screen jest z tyłu. Także moi drodzy, jeśli chodzi o część openingową, to byłoby na tyle. Ja dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, którzy oglądali to na YouTubie. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się podobał. A ja tymczasem przechodzę już tutaj do was na Twitcha. Tylko... Także moi drodzy, dajcie znać koniecznie, co myślicie o tej paczuszce. Ogólnie to nie będę robił takiego zestawienia, jak robiłem przy pierwszej paczce, bo część przedmiotów już po prostu zjadłem z tej paczki. Muszę się przyznać, bo trochę nagrywam to później i no niestety kilka tych przedmiotów jest już zjedzonych, więc nie pokażę wam wszystkiego. No ale całość oczywiście zobaczycie, mogliście zobaczyć właśnie w tym urywku klipa z Twitcha, na którego was jeszcze raz serdecznie zapraszam. Co mi tu tak prześwituje te czoło? Nie wiem, o co chodzi.
Zapraszam was oczywiście do zostawienia subskrypcji na moim kanale, odpowiedniego komentarzu, możecie dać znać, co o tym sądzicie właśnie, oraz do zostawienia łapki w górę. Zbliżamy się powoli do 100 subskrypcji, także no jest naprawdę duża, duża publika już. Także dziękuję wszystkim za wsparcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Siemano, elo!